Siema, tu ekipa Pawła, zostawcie suba i łapę w górę. W dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, będzie też piosenka kamerzysty. I na koniec ważny komunikat, drodzy widzowie. I wszyscy widzowie, którzy subskrybują mój kanał, do końca wakacji mamy dobić 1000 subskrypcji. Wyświetleniami się zbliżamy do upragnionego progu, drodzy widzowie. Więc zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. I oczywiście komentarze dużo pozytywnych. Zaczynamy odcinek.
Jest godzina aktualnie 13:15, lecę do Biedronki, dziś jest dzień kupienia właśnie tych batoników, jestem ciekaw, czy u mnie będą. Jeśli będą, no to będę bardzo zadowolony, ponieważ będę miał nagrać z czego odcinek, bo ostatnio u mnie z odcinkami krucho. I dajcie, moi drodzy, znać również w komentarzu, czy u was są batoniki. Bardzo chętnie bym się właśnie dowiedział, czy we wszystkich tych Biedronkach już są, czy może są jakieś braki, bo często było tak na przykład, mówię na przykładzie właśnie swoim, że w większych miastach w Biedronkach były na przykład batoniki Kiza, a w mojej Biedronce, która jest w małym mieście, tych batoników nie było i trzeba było czekać kolejne kilka dni. Więc miejmy nadzieję, że dziś będą batoniki Fame MMA. I zostawcie łapkę w górę. Nie! A, no i przede wszystkim również subskrypcje, ponieważ o tym dawno nie mówiłem, a subskrypcje są bardzo ważne. Wbiliśmy ostatnio 90 tysięcy, za co wam bardzo I lecimy po 100 koła. Czy w tym roku się uda? Już nawet nie mówię, czy się uda, czy nie uda. Bardzo bym chciał, żeby się udało. No ale poczekamy, zobaczymy. O, no i proszę bardzo, są batoniki, widzowie. Biorę dwa, bo jaka cena? 3 zł, tak samo jak Kizersy, to biorę dwa i będziemy próbować. Mam batoniki, no i jestem sam ciekaw, jak będą smakować, więc nie przedłużam i lecimy. Mamy trzy batoniki Fame MMA, ale to nie wszystko, ponieważ mam również tutaj dwa monsterki, których nie ma w Polsce. Zapytacie, skąd je mam. Sprowadził mi kumpel, który pojechał do Anglii na wakacje. Dzięki, mordeczko. Zaraz będziemy próbować, ponieważ sam jestem ciekaw, jak one smakują. Mówiąc szczerze, już prawie 3 tygodnie u mnie leżą w plecaku. Czekają na nagranie właśnie tego filmu, ponieważ tylko po to zostały kupione. No ale dobrze, odstawiam je i zacznijmy sobie może od właśnie batoników Fame MMA. Wezmę jak na razie tylko jeden, no bo wszystkie są takie same oczywiście. Może w przyszłości będzie więcej smaków, poczekamy, zobaczymy. Taka ciekawostka, batoniki Fame MMA robi ta sama firma, która robiła Kizersy, więc mam nadzieję, że poziom będzie podtrzymany. Także tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda opakowanie. No w sumie normalnie, zwykłe logo Fame MMA. Jeśli chodzi o skład, to na ten temat się tutaj nie będę za dużo rozwodził.
To nie pojadał.
Kto sobie będzie chciał zobaczyć, ten sobie zatrzyma film. Macie tutaj zbliżenie. Jeśli chodzi o smak, no to jest oczywiście smak czekoladowy, więc nie pozostaje mi nic innego, aż tylko spróbować tego potwora, jak to teraz mawiają. Proszę bardzo, otwieramy. No i właśnie powiem wam tak, moi drodzy, jak na 3 złote, to on jest mały, ale spodziewałem się tego z tego względu, że dokładnie taki sam rozmiar ma Kizers. Proszę bardzo, zobaczcie sobie z bliska, jak wygląda ten batonik. Zwykły czekoladowy, raczej niczym innym się nie wyróżnia. Zapach tej czekolady coś mi bardzo przypomina. Nie wiem dokładnie co, ale na pewno jakiegoś batonika. Teraz w tym momencie nie jestem sobie w stanie przypomnieć jakiego, ale na pewno już gdzieś podobny zapach czułem. Także moi drodzy, życzcie mi smacznego, jeśli wiecie, to również dla was smacznego. No i konsumujemy.
Tak.
Wiecie co? Wafelek bardzo taki delikatny i chrupiący. Tam w środku mamy jeszcze jakąś czekoladę. Jest dobra, aczkolwiek wiadomo, że w życiu jadłem lepsze batoniki. Jakbym mógł go porównać do jakiegoś takiego konkretnego, którego kupicie zawsze w sklepie, no to jest on naprawdę bardzo podobny do KitKata. I właśnie ten smak KitKatowo podobny najbardziej chyba generuje ta czekolada, którą został ten batonik oblany. Ale jeśli chodzi o ocenę od 0 do 10 tego batonika, postawiłbym takie 7 na 10. Jadłem lepsze, aczkolwiek jest naprawdę dobry. Jeśli chodzi o cenę, no to wiadomo, że jest za duża jak na taki rozmiar. Myślę, że 2 złote około byłoby ok.
Aczkolwiek wiadomo, że to jest produkt jakiejś tam konkretnej firmy, która sobie ustaliła konkretną cenę.
Tak.
Teasers ma dokładnie taką samą. Przejdźmy sobie teraz do monsterków. Akurat ich jestem najbardziej ciekaw. Zacznijmy sobie może od Ultra Black. Jego oczywiście nie ma w Polsce. No i co? Puszka wygląda w następujący sposób. W mojej opinii kompletnie niczym się nie wyróżnia. Jakoś za bardzo mi się również nie podoba. Możecie napisać w komentarzach, czy wam się podoba. Będziemy otwierać, zobaczymy, jak wygląda, pachnie oraz jak smakuje. Proszę bardzo. Już stąd widzę, że jest to jakiś monsterek bardzo taki kolor fioletowy. Nalejemy sobie do szklanki. Uuu. Nie no, fajnie wygląda, fajnie muszę przyznać. Odcień tego monsterka jest bardzo łudząco podobny do wina. Gdyby nie te bąbelki, które tutaj akurat grasują. A jak pachnie? Chyba czereśnie to są. Nie jestem pewien, ale faktycznie bardzo mi tutaj właśnie czuć czereśniami. Jest to inny smak niż w Polsce. Piłem wszystkie monsterki, które są dostępne w Polsce, no i żaden tego nie przypomina. Fajny jest, aczkolwiek na pewno nie byłby na jakimś moim podium, jeśli chodzi o monstery. No ale nie jest na pewno zły. Nie jest kwaśny, jest słodki, jest dobry. Nie kupowałbym go jakoś często, ponieważ wolę inne smaki, aczkolwiek mówiąc szczerze, raz na jakiś czas jest dobry. Jakby ktoś z Was miał okazję go spróbować, no to mówiąc szczerze polecam, ponieważ jest to troszeczkę inny smak, które są dostępne aktualnie w Polsce. Być może kiedyś on się również pojawi, jest na to też duża szansa.
Tak.
No ale ogólnie jeśli chodzi o ocenę od 0 do 10, to daję mu taką szóstkę, myślę.
I drodzy widzowie, przepraszam was za długą przerwę. Musiałem wszystko sobie poukładać.
I teraz przechodzimy sobie do tego drugiego o nazwie Assault.
I nagrywam nowym sprzętem, jak widzicie.
I tutaj akurat rzeczą, która się najbardziej wyróżnia, jest oczywiście puszka. Takiej raczej w polskich sklepach na razie nie znajdziemy.
Wyświetlenia też ładnie skaczą.
Tu mamy jeszcze jakieś Apex Legends, to jest gra.
Tylko żebyście subskrypcje skakali, to i było dobrze.
Także pewnie jakaś kolaboracja albo inne rzeczy. Puszka wygląda spoko, może nie moje klimaty, aczkolwiek dla osób, które lubią właśnie te typowo takie wojskowe klimaty, pewnie się spodoba.
W górę.
Otwieramy. O kurde, tutaj to już jakiś ciemny jest. Aha. Chce mi wylecieć? Nie, jednak nie. Już myślałem, że się wygazuje i wypieni. Łohoho! Ten to wygląda jak cola i już nawet czuję, to będzie na pewno smak cola. Dokładnie tak. Nawet stąd czuję, że jest to smak cola. Zobaczcie sobie. Znaczy smak, zapach. Przechodzimy sobie teraz do smaku. Tylko teraz pytanie, czy będzie to dobra cola. Zdrówko.
Drodzy widzowie, trochę sprzęt dostosowałem.
Kurczę. Powiem wam tak, moi drodzy. To jest taka kola najbardziej badziewna, jakaś taka podróba. Mówiąc szczerze, jakbyście mieli to pić jako kolę? Nie, nie polecam. Zawiodłem się tym monsterkiem, myślałem, że będzie dużo lepszy, no ale nie, nie jest to coś dla mnie. Jeśli ktoś z was go pił, proszę napiszcie swoją opinię w komentarzu, ale jak dla mnie jest to bez kitu chyba najsłabszy monster ze wszystkich, które kiedykolwiek piłem. No kurde, przeciętna kola z Biedronki jest lepsza. Tutaj nie hejtuję, bo ja lubię bardzo całą markę Monster, tylko mówię swoją opinię. Serio, jest to po prostu, no nie jest zbyt dobre. Jak taka najtańsza, najgorsza podróba coli. W mojej ocenie 2 na 10, ewentualnie 3. Jakby ten Monster był dostępny w Polsce, to po tym jak wiem jak on smakuje, nie kupiłbym go. Jeśli chodzi o tego pierwszego, czyli Ultra Black, mógłbym kupić. I spokojnie, nie martwcie się o datę, ponieważ ten Monster jest do 30 września 2023 roku, więc po prostu ma taki smak, nie jest zepsuty. Dobra widzowie, ja już wracam do domu. Monster oczywiście wziąłem, żeby nie śmiecić w lesie. Pokemonki również są grane. No i ja wracam, zostawcie tylko łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, lecimy po 100 tysięcy, jakiś komentarz walnijcie. No i co? Do następnego filmu. Siemano! W sklepach wybuchła panika, przez co ludzie zaczęli masowo wykupywać zapasy cukru. Skutkiem tego półki zostały puste. Ale czy wszędzie? Pojechałem do kilku sklepów w mojej okolicy, no i to sprawdziłem. Przepraszam, jest może cukier? Wybuchła panika w sklepach i ludzie masowo zaczęli wykupywać cukier. Między innymi obawiają się wzrostu cen tego produktu, jak i braku jego dostępności. Od kilku dni faktycznie w niektórych sklepach brakuje cukru, ale powodem tego jest właśnie panika, którą wywołały portale plotkarskie oraz informacyjne. Przez co sporo osób zaczęło lecieć do sklepu, wykupywać duże ilości cukru, co doprowadziło do pustych półek. A skoro na dany produkt jest popyt, no to sklepy postanowiły sobie podwyższyć cenę, aby wiadomo, troszeczkę na tym zarobić oraz lekko spowolnić sprzedaż, ponieważ wiecie, jak kilogram będzie droższy o przykładowo złotówkę, no to mniej osób się na niego zdecyduje, aby go kupić. Niestety to wywołało jeszcze większy harmider, przez co stała się jeszcze większa panika, ponieważ wow, ceny rosną, trzeba kupić jak najszybciej, zanim będą jeszcze wyższe. Na początku tego roku mieliśmy bardzo podobną sytuację, tylko że na stacjach paliw, na pewno pamiętacie. Były ogromne kolejki, pełno osób chciało zatankować, ponieważ spodziewali się podwyżek cen oraz braku dostępności paliwa. Niestety ta pierwsza rzecz się sprawdziła. Ale wracając do tematu cukru, postanowiłem pojechać do moich okolicznych sklepów, no i sprawdzić, czy ta panika również je dotknęła. Także moi drodzy, zapraszam do oglądania, zostawcie tylko łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, No i lecimy. Okej, pomyślałem, że pojeżdżę trochę po swojej okolicy i posprawdzam te sklepy, czy faktycznie nie ma w nich cukru, ponieważ jak wcześniej byłem, to nie zwróciłem sobie na to uwagi. Akurat do tego filmu zainspirował mnie shorts Marcina Mazura, także dzięki, ponieważ zrobił również coś bardzo podobnego, dokładnie to samo, co ja teraz mam zamiar zrobić. No i w tym momencie skręcam, moi drodzy, na sam początek do Carrefoura, no i zobaczymy, czy akurat jest tam cukier, czy nie ma. Jeśli nie będzie, to jeszcze dopytam pani ekspedientki, aby zapytać, czy nie mają może na magazynie. Idziemy do pierwszego sklepu, czyli do Carrefoura. Idę szukać cukru. Chodzę po sklepie, ale nie mogę jakoś znaleźć stoiska z cukrem, więc zaraz zapytam pani ekspedientki, ponieważ prawdopodobnie w ogóle cukru nie ma. Przepraszam, jest może cukier?
Cukier? Nie, nie ma.
Nie ma cukru? A to właśnie dziwne, bo już w kilku sklepach byłem, a nie ma.
A może trzcinowy?
Nie, taki normalny, zwykły biały.
Nie.
Mhm.
Nie będzie.
Na magazynie też nie?
Nie, taki dekoracyjny.
Mhm, dobrze.
No, w kostkach, jak coś tam już. Nie ma cukru.
Dobrze, to dziękuję. W pierwszym sklepie, czyli w Carrefourze, nie było takiego normalnego, zwykłego cukru. Był tam w kostkach, był jakiś jak to się mówi? Trzcinowy? Nie wiem, jak to się mówi, ale takiego normalnego, najzwyklejszego, białego nie było. Lecimy teraz do Biedronki sprawdzić, ponieważ w mediach najbardziej trąbią o tym, że w Biedronce są braki, także idziemy to sprawdzić. Później jeszcze obadamy inne sklepy, jeszcze nie wiem jakie, ale na pewno na Biedronce się nie skończy. A jeśli wy byliście w sklepie, to proszę dajcie mi znać, czy u was jest cukier, czy nie ma, bo bez kitu jest to aż dziwne. Podjeżdżamy do Biedronki. Jestem ciekaw, czy w tym momencie gdzieś będę w stanie zaparkować, ponieważ w Biedronce akurat z tym jest najczęściej problem. Ale już chyba widzę, że dwa auta odjeżdżają, więc miejsce się pewnie zwolniło. O, bardzo ładnie, w końcu jakieś miejsce wolne parkingowe, proszę bardzo. Pyk. I jadę sprawdzić cukier. Podobna sytuacja, ponieważ chodzę sobie po sklepie, no i kurde, cukru znowu nie widzę. Będę musiał znowu zapytać pani ekspedientki, może ona mi powie, czy jest cukier, czy nie ma. Przepraszam, gdzie jest cukier?
Nie ma cukru.
Nie ma cukru? A to...
Dzisiaj w ogóle nie przyszedł. Żadnego jutro. Dzisiaj w ogóle nie było.
Mhm. Dobrze, dobrze, dziękuję. Czyli Biedronka również mnie zawiodła. Jak na razie to, co piszą media, no to jest prawdą, faktycznie cukru nie ma. No ale to prawdopodobnie nie przez to, że nie ma zapasów, tylko przez to, że ludzie sami dużo wykupują. To jest właśnie to, czyli ta panika, przez którą ludzie masowo wykupują cukier, aby ich w domu nie zabrakło. Przez co tworzy się taka kula śnieżna i jak dużo osób w tym samym dniu, czy godzinie nawet, kupi duże zapasy cukru, no i po prostu ich zabraknie, ponieważ wykupią cały asortyment, który jest dostępny w sklepie na dany dzień. Lecimy teraz przetestować stokrotkę. Jestem ciekaw, czy będzie cukier.
O, w tym miejscu powinien być cukier. No jak widzimy, <laughs> pusta półka. Jeszcze zapytam ekspedientki. Kurde, nie włączyło mi się nagrywanie, jak byłem w Stokrotce, ale również tam nie było. Zapytałem pani ekspedientki i mi powiedziała, że wszystko zostało wykupione. Zapytałem, kiedy będzie, to powiedziała, że sama nie wie, ponieważ na razie... Siemano. Powiedziała, że sama nie wie, ponieważ ta dostawa, która dopiero co została wykupiona, była tak naprawdę niedawno zamawiana. Teraz lecimy do Delikatesów Centrum. Jestem ciekaw, czy będzie w ogóle dziś jakiś sklep, w którym będzie cukier. Mam taką nadzieję. Dobra, dobra, szukamy cukru. Gdzie jest cukier? No i mamy w końcu pierwszy sklep, w którym był dostępny cukier. Lecimy teraz do ostatniego, dokładniej do Hortena. Jest to taki mały sklepik na wiosce. No i jestem ciekaw, czy tam będzie cukier.
6 złotych.
No i tak jak się właśnie spodziewałem, w sklepie na wsi był cukier. Dajcie mi proszę widzowie znać, czy u was jest cukier, a jeśli tak, to w jakich sklepach, a jeśli nie, to również powiedzcie, w jakich sklepach byliście. Jestem w sumie ciekawy i na pewno reszta ludzi, która ogląda ten film, również. Mam nadzieję, że spodobał wam się troszeczkę taki inny odcinek na moim kanale. Jeśli chcecie więcej tego typu odcinków, no to oczywiście napiszcie mi o tym w komentarzu. Ja będę oczywiście wszystkie czytał. No i co? To tyle. Dziękuję za 90 tysięcy subskrypcji i cześć. Piosenka z memów, którą każdy zna, ale nikt nie wie, jaki ma prawdziwy tytuł. Piosenka z memów, którą każdy zna, ale nikt nie wie, jaki ma prawdziwy tytuł. Testuję nowe batoniki od Fame MMA. Kupiłem je w Biedronce za 3 zł. Na razie dostępny jest tylko jeden smak, dokładniej czekoladowy, więc nie przedłużając, sprawdźmy, czy są dobre. W mojej opinii bardzo dobry, jakbym miał go porównać do jakiegoś batonika, który jest już kilka lat na rynku, no to zdecydowanie będzie to Kit Kat. Nie jest taki sam, ale bardzo, bardzo podobny. Moja ocena to takie 7 na 10.
Drodzy widzowie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Drodzy widzowie, przedostatni film. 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 Mama.
Zatańcz ze mną, jakbyś odgrywała hollywoodzki film. Ukradnijmy temu światu kilka tych magicznych chwil.
Ja tu synchroniczny chwil. Nie le. Mama le. Nie, Paweł Łódzki film. Kilka chwil. Magicznych chwil. Le. Łódzki film. Magicznych chwil.
Aha, i drodzy widzowie, zbliżamy się do końca odcinka. Teraz mówię te ważne rzeczy. Tą ważniejszą przedstawię na całkowity koniec. A, znacie Biedronkę i Czarnego Kota. Biedronka i Czarny Kot Miraculum będzie teraz sezon 5. Dowiedziałem się, że w odcinku trzecim Czarny Kot z kotaklizmem potraktuje człowieka. Drodzy widzowie. Kanał Orchus Miraculous. Wszystko nam powiedział. Ale kicha, bo nie ma premiery odcinku Miraculum Biedronka i Czarny Kot. A, bajka Mija i ja. Powstaje film właśnie. Chyba już jest w kinach nawet. Bajka Mija i ja. Kto go oglądał, to niech pisze w komentarzu, drodzy widzowie. A, i najważniejsza rzecz. Bajka Inazuma Eleven jest nowy sezon na TikToku. Leci na razie. Drodzy widzowie. A, i czekam na wasze wiadomości, drodzy widzowie. Jak coś będziecie wiedzieli o klubie Winx i nowych odcinkach na Pulsie 2. I o magazynach klubu Winx też. Piszcie mi w komentarzu. A, i teraz najważniejsza rzecz. Pamiętacie jeszcze, jak kiedyś tam nagrywałem z Kingą? Raczej to już nigdy się nie będziemy tak, jak było kiedyś. Z Karoliną może coś jeszcze nagram, ale z Kingą już nie. Obraziła mnie kiedyś porządnie. Drodzy widzowie, wy nie widzieliście, ale na moim kanale były takie zdjęcia wstawiane nieładne. Miała dostęp do mojego kanału. Zmieniłem hasło, ale nie powiem nikomu jakie. A, i próbowałem kiedyś wygryźć z YouTube'a. Z kanałem Bombowo. Ale to już kanał zapomniany. Nie subskrybujcie tego kanału, drodzy widzowie. I pamiętacie film na Halloween? To wszystko ich robota. Zamieszane to wszystko jest dwie osoby. Tak, Wiktoria taka jedna i Kinga właśnie. Wszystko ich wina. Drodzy widzowie, mieliśmy kiedyś tyle filmów, wszystko straciliśmy przez nie. I musieliśmy wszystko od nowa robić. A tak to już byśmy mieli ponad 500 filmów. To na tyle w tym odcinku, drodzy widzowie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i oczywiście pozytywny komentarz tam na dole.
Żegnam się z wami. Pa, drodzy widzowie. Kocham was wszystkich. Jeszcze będzie jeden short.